Cześć, witajcie, dzień dobry. Olga Śmierzewska. Czekajcie jeszcze tylko o tak. Chwilkę. Zaraz będziemy też na... O. Teraz jesteśmy i na Instagramie, i na Facebooku. Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z taką książką. Alicja, Uczucia Alicji. To jest część takiej trylogii, na którą się składa Sen Alicji, napisany przez profesora Vetulaniego i też książka o tym, jak działa sztuczna inteligencja. W tej części autorami są Ewa Wojdyło, być może przez niektórych z Was znana z książek dla dorosłych, to jest doktor psychologii, psychoterapeutka i jakby pisząca i działająca w tej dziedzinie, Maria Mazurek, krakowska dziennikarka, i za tą warstwę ilustracyjną odpowiada Marcin Wierzchowski. Całość wydało wydawnictwo Mando i to jest naprawdę bardzo, bardzo wartościowa i powiedziałabym także bardzo obfita w wiedzę książka. Tak z mojego oglądu nadaje się dla dzieci w wieku takim wczesnoszkolnym, czyli pierwsza, druga, trzecia, być może czwarta klasa i piąta również. Tu są, pokażę ją Wam w środku, dosyć w takich małych porcjach podane informacje. Cały scenariusz tej książki zasadza się na tym, że Alicja wyjeżdża na ferie razem z babcią i z babcią Ewą omawia wszystkie swoje problemy. Babcia Ewa, w domyśle Ewa Wojdyło, opowiada jej o tym, czym są emocje, czym się różnią od nastroi i o różnych innych rzeczach, o tym, jak działają zmysły, o tym, że jest wiele rodzajów inteligencji.
To jest naprawdę mnóstwo takiej wiedzy psychologicznej, mnóstwo wiedzy o uczuciach i emocjach, którą podanej w taki sposób, w jaki dziecko jest w stanie sobie w tym wieku ją przyswoić. Niektóre tematy są dość skomplikowane. Mam poczucie, że nie jest to książka, bo niektóre z książek o emocjach nadają się spokojnie już dla młodszych, dla starszych przedszkolaków. Ta książka taka nie jest. To jest ewidentnie książka dla dzieci już w szkole podstawowej, tych na początku wczesnoszkolnych. Natomiast jest to książka naprawdę, powiedziałabym, wybitna. Dawno nie widziałam książki, która by tak poważnie od strony naukowej traktowała ten temat. I która by była tak bardzo porządnie przygotowana i porządnie wydana. Tutaj mamy, ona jest takiej tutaj widzicie grubości, mamy twardą okładkę. To są bardzo, bardzo fajne ilustracje i bardzo takie dobre połączenie, ponieważ tej wiedzy jest dużo, więc jakby gdyby była podana w inny sposób niż taki komiksowo-ilustracyjny, pewnie byłaby nie do wciągnięcia przez dzieci. Dzięki temu, że jest podzielona na takie dymki i krótkie takie porcje i ma wiele ilustracji, robi się dużo, dużo ciekawiej i różnorodniej. Więc te dzieci, które są zainteresowane tematem, na pewno ją z ciekawością przeczytają. To jest też idealna książka do takiego wspólnego czytania, bo pewnie mamy jako dorośli też wiele rzeczy w tym temacie do nadrobienia. Myślę, że fajnie będzie czytać ją wspólnie i na bieżąco dyskutować o tym, co się podczas tego czytania rodzi, co przychodzi do głowy i odpowiadać na pytania, jakie się pojawiają. Tutaj zresztą autorki podkreślają, że w takie wspólne czytanie buduje relacje i zbliża do siebie, co jest oczywiście oczywistą prawdą i co gorąco, gorąco polecam, nawet robienie to z dziećmi, które już umieją czytać. To takie czytanie wspólne jest takim właśnie momentem na spędzanie czasu razem i na podtrzymywanie tej relacji, jej budowanie.
Konkludując, polecam Wam tę książkę dla dzieci wczesnoszkolnych bądź troszeczkę starszych. Polecam ją do czytania razem. To jest taka książka, którą jestem pewna będziecie czytać wielokrotnie. Być może będzie tak, że najpierw przeczytacie ją wspólnie, a potem dzieci będą do niej wracać samodzielnie. To jest też taka książka, którą można czytać takimi porcjami, bo jest tu dużo, dużo informacji, dużo wiedzy i można po prostu dotykać poszczególnych zagadnień i jakby dawać tyle, ile dziecko jest w stanie przyjąć i na ile jest zainteresowane. Także ja bardzo nie lubię książek takich, które są takie do jednokrotnego użytku, czyli takich sytuacji, kiedy kupujemy czy pożyczamy książkę i tylko raz do niej wracamy, zwłaszcza w kontekście książek dla dzieci, tak? Więc tutaj mamy do czynienia z czymś zupełnie innym, z czymś, co będzie w użytku na pewno wielokrotnie. Bardzo dobra książka. Polecam. Uczucia Alicji, czyli jak lepiej poznać siebie, Ewa Woydyłło, Marta Mazurek i ilustracje Marcin Wierzchowski, wydawnictwo Mando. Polecam Wam. I jeszcze na koniec przypomnę, ona jest w sklepie Zmiany Mamy, w naszej księgarni. Jak dołożycie do niej jeszcze dwie książki, to ta trzecia książka będzie za pół ceny, a jak zrobicie zakupy za 150 zł, to polecą do Was w wysyłce gratis. Także polecam. Uczucia Alicji. Pozostałe dwie książki z tej serii też jeszcze dzisiaj pojawią się u nas w sklepie, więc można złożyć sobie taki całkiem przyjemny secik. Polecam i do zobaczenia za tydzień z nową, ciekawą książką.